Starostwo Powiatowe w Kozienicach, gmina Garbatka-Letnisko oraz gminy Głowaczów, Gniewoszów, Grabów nad Pilicą, Kozienice, Magnuszew i Sieciechów zapraszają dwudziestego czwartego sierpnia do udziału w dwudziestych pierwszych dożynkach Powiatu Kozienickiego Garbatka Letnisko dwa tysiące dwadzieścia pięć. Uroczystości będące ukoronowaniem trudu rolników z całego powiatu rozpocznie o godzinie dwunastej msza święta w kościele pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Garbatce Letnisku, celebrowana przez biskupa radomskiego Marka Solarczyka z oprawą muzyczną uczestników dwunastych warsztatów muzyki liturgicznej. Po mszy korowód dożynkowy przejdzie na stadion sportowy w Garbatce Letnisku. Następnie odbędzie się uroczyste przekazanie gospodarzom wieńców dożynkowych oraz obrzęd dzielenia chlebem, podczas którego pieśni okolicznościowe wykona zespół Wrzos z Garbatki Letniska. Wyróżniającym się rolnikom z terenów poszczególnych gmin wręczone zostaną odznaki honorowe zasłużone dla rolnictwa oraz rozstrzygnięty zostanie konkurs na najładniejszy wieniec dożynkowy. Po części oficjalnej w programie artystycznym zaprezentują się między innymi dzieci i młodzież z terenu gminy Garbatka Letnisko, zespół coverowy Aster, teatr muzyczny Nad Kamienną oraz zespół biesiadny Folk Boys. Gwiazdą wieczoru tegorocznego Święta Plonów będzie Jorgus. Chętni będą mogli wziąć udział w konkursach z nagrodami zorganizowanych przez Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego i Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Wśród dodatkowych atrakcji zaplanowano między innymi degustację potraw na stoiskach kół gospodyń wiejskich, wesołe miasteczko, stoiska twórców regionalnych oraz ekspozycje firm, instytucji i stowarzyszeń. Starostami dożynek w tym roku wybrani zostali państwo Karolina i Jacek Łosiewiczowie z Bąkowca. Patronatem honorowym dwudzieste pierwsze Dożynki Powiatu Kozienickiego Garbatka Letnisko dwa tysiące dwadzieścia pięć objęli Stefan Krajewski, minister rolnictwa i rozwoju wsi, Mariusz Frankowski, wojewoda mazowiecki oraz Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego. Partnerem wydarzenia jest operator gazociągów przesyłowych Gaz System S A. Partnerami są również Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego, Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, Szkoły Zakładu Doskonalenia Zawodowego, Polskie Pomidory S A, Dachy Wrona, Soledo Mariusz Pająk, Elgis Garbatka, P K O Bank Polski, Pelet Natura Iwax Produkt, Wojtpol, Mydlarnia Powrót do Natury Głowaczów, Transbud Centrum Rolno-Ogrodnicze, Sklep Ogrodniczy Kowalski, Polmax Dom i Ogród, Expol Transport i Spedycja, Pikomp, Zakład Mleczarski Obory Lactalis Jowi, B Z K Alko, Winnica Wieczorków, Firma Handlowo-Usługowa W I R. Patronat medialny nad wydarzeniem sprawować będą Telewizja Nasz Powiat, Biuletyn Informacyjny Nasz Powiat, Telewizja Kronika Kozienicka oraz Kozienice dwadzieścia cztery. Serdecznie zapraszamy.